Czas na spotkanie wieczoru. Cały czas do przodu kontra Łam ten hłam. Obydwie ekipy świetnie się znają. Zapowiada się ciekawe spotkanie. Przywitanie obu ekip. Zaczęli. Zawodnik przy piłce. Dobra wymiana. Mocny przerzut. Ale prosto w ręce Miśtala. Miłoszewski, czy poradzi sobie? Nie. Kuciński lepszy. Dobre podanie pięta. Wcina. I co będzie? Prosto w ręce Miśtala. Kuciński. Próba z dystansu i Miśtal z najwyższym problemem. Paruje piłkę na rzut rożny. Dobry przerzut. Boczna siatka. Na razie mecz z przeważaniem łamu ten chłamu. Łamu ten chłamu, tak. Brakuje tylko bramki. Demol przy piłce. Sylwester Kuciński próbował z dystansu. Miłoszewski. Do nikogo. Właśnie ucieka mi mecz Realu, a ja oglądam amatorską ligę Green League i komentuję. Mam ją zaszczyt komentować. Brawo Bartosz Miśtal. Świetna parada bramkarska. Było naprawdę groźnie. Krótkie rozpoczęcie tego całego fragmentu gry. Co z tego wyjdzie? A, nic, nic, nic. Informacja z 8 minuty. Zdecydowana przewaga zespołu Łam ten hłam. Brakuje bramki, która właśnie pada. Sylwester Kuciński strzelił. Narzekałem na brak bramek, ale właśnie ją zdobył Sylwester Kuciński. A nie, przepraszam, to Arkadiusz Kuciński zespołu Łam ten hłam. Dobry dribbling Ciuszkowskiego. Zgodnie z przepisami gry zabrał mu piłkę Adam. Uderzenie. Nic z tego nie wyjdzie. Dobre podanie. Co z tego wyjdzie? Zagranie na aferę. No i wznowienie od autu bramkowego. Uderzenie. Nie, centra. Ależ. Miłoszewski. Podanie do Ciuszkowskiego. Świetny dribbling tego zawodnika. Krótko prowadzi piłkę przy nodze, ale już szybko stracił. Ciuszkowski po raz kolejny. Uderzenie. Brawo, brawo, brawo. Naprawdę było groźnie. Ależ może być groźnie, błąd. No i fatalnie, fatalnie, ależ naprawdę fatalnie wykorzystał to.
Druga bramka. Piękna bramka, chciałem powiedzieć. Piękna bramka. Zdobyta przez Arkadiusza Kucińskiego. Bracia Kucińscy grają w jednym zespole. Widać ich zrozumienie na boisku. Jest Arkadiusz Kuciński przy piłce. Szuka miejsca. Dobre zagranie. Klepa. I co z tego wyjdzie? Brawo Bartosz Misztal. Po raz kolejny. To jest dzisiejszy zdecydowanie najlepszy punkt tego zespołu. Kuciński. Kuciński dystansu, ależ Panu Bogu w okno. Panu Bogu w okno, dokładnie. Mateo Tulalą. A to ciekawostka, że dzisiaj Mateo Tulalą nie miał dojazdu do meczu. I przyjechał na niego hulajnogą. Krycha. Krycha i Arkadiusz Kuciński 2 na 1. Podanie do Kucińskiego. Klepka i pusta bramka powinien to. Ależ fatalnie, ale nie. Poprawił się. Mateo Tulalą naprawdę widać, że jego mina jest nietęga. Borek, wyprzedzenie. Ależ nie wiem, próbował chyba wstrzelić piłkę w pole karne. I po raz kolejny w dobrej sytuacji znalazł się cały czas do przodu. Oddał środek. W tym momencie widzę, że jedyną osobą, która spróbuje właśnie przejąć inicjatywę w tym środku, to jest Ciurkowski, ale jak dobrze nam wiadomo, meczu nie wygrywa jeden zawodnik, ale cała drużyna. Nikodem. I słupek ratuje zespół rzut rożny. Było to dobre uderzenie i w tym momencie kończymy pierwszą połowę. Wprowadzona została nowa siła na boisko. W zespole cały czas do przodu, mianowicie nowy napastnik. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dysponuje dużą siłą, także może porozbijać szyki obronne łam ten hłam. Czy będzie bramka? Tak, mamy 4-0. W pięknym stylu. Piękny strzał w okienko. Rzut rożny dla ekipy przyjezdnych. Strzał z dystansu. Ależ Bartosz Misztal odprowadził piłkę wzrokiem. Miłoszewski. Mateo Tulalą. Mateo Tulalą. A to zaskakujące, jest bardzo zaskakujący zawodnik. On naprawdę ma bardzo duży potencjał. Miękka piłka zagrana przez Sylwestra Kucińskiego, lecz nie było osoby, która byłaby zainteresowana piłką i zamknięciem tej akcji. Ciurkowski. Po raz kolejny widzę go w środku pola. On jest naprawdę dobrym piłkarzem. I tu jest rzut wolny z dobrej odległości, wywalczony przez oto tego zawodnika. Ciurkowski.
Jest bramka. Zdobyta przez Ciurkowskiego. Jak już wspominałem, on i Bartosz Misztal to byli najlepsi zawodnicy w dzisiejszym spotkaniu zespołu Cały czas do przodu. No niestety, nie dziwię się, że z problemami dzisiaj Cały czas do przodu, ze względu na to, że ekipa Łam ten hłam jak pociąg, co najmniej, jak jakiś robot zaprogramowany. Oni po prostu wiedzą, po co są na boisku. Każda ich sytuacja jest wypracowana, tu nie ma przypadku, tutaj jest czysta gra. W tym momencie, tak jak to przysłowie, nie chal dnia przed zachodem słońca. Spokojnie oni rozgrywają, oni się nie śpieszą, oni wiedzą, że oni mają wynik, to oni są liderami. To oni tutaj gwiazdują. To jest ich dzień. To jest to, o czym mówię. Jest zagranie, dogranie do pustej i bramka zdobyta przez Arkadiusza Kocińskiego. Ciurkowski? Groźnie, groźnie, naprawdę groźnie będzie w tym momencie rzut rożny dla Borkowy. Mi się wydaje, że Borkowy dzisiaj nie odnajduje się wśród tych gwiazd, które znajdują się w ekipie ekipy. Łam ten hłam. A w tym momencie niespodziewanie strzela bramkę Piotr Ciurkowski. Bardzo niespodziewanie, ale my wiemy, że ekipa Łam ten hłam ma wszystko pod kontrolą, to ona rozdaje karty. A jakby w Łam ten hłam coś pękło, coś ten system przestał działać, jakby wdarł się do nich co najmniej wirus. Świetnie, świetnie się zachował w tej sytuacji. Niestety siła złego na jednego. Minimalnie przeniósł Arkadiusz Kociński piłkę nad bramką. Bardzo, bardzo składna akcja. Naprawdę fenomenalne spotkanie. Bardzo emocjonujące zresztą, słuchać to po moim tonie komentowania. Krótkie prowadzenie piłki. Bardzo dobre, bardzo super, ależ tutaj chyba nieporozumienie i może być groźnie. Jest bramka zdobyta przez Piotra Ciurkowskiego. Gratulujemy.
Jest bramka. Sam próbuje to zrobić Arkadiusz. A jak wiadomo, jeden zawodnik nie wygrywa meczu. Chociaż w jego przypadku to jest możliwe, bo on jest naprawdę znakomitym dryblerem. Brawo Bartosz Misztal. I czy teraz zachowają zimną krew? Czy uda się rozegrać tą akcję? Nie. I zaraz się dowiemy, czy będzie bramka. Nie, Bartosz Misztal. Pięknie, pięknie, jeszcze raz pięknie. Mógłbym to powtarzać nieskończenie. Dziękujemy za spotkanie. Chyba remis. Nie wiem. Dziękuję. Komentował Dariusz Szpakowski.
Do I have a choice?